Siemaneczko, wczoraj na naszym kanale pojawiło się moje typowanie czwartkowych meczów Ligi Narodów, a teraz czas na tasiemkę od naszego eksperta Sebastiana, który ma naprawdę wysoką skuteczność. Zresztą zapraszam do typów, sami się przekonacie. Zanim jeszcze przejdę do kuponu, to tylko szybko wspomnę, że Superbet przygotował specjalną promocję na mecz Włochy-Belgia. Bookmacher gwarantuje kurs sto pięćdziesiąt za wytypowanie gola jednej z drużyn. Szczegóły promocji znajdziecie poniżej w opisie filmu. Włochy wygrają lub zremisują i powyżej półtora gola. Sebastian przewiduje, że Włochy na własnym stadionie zgarną przynajmniej punkt, a w meczu padną minimum dwie bramki. Historia starć tych drużyn zdecydowanie przemawia za drużyną z Półwyspu Apenińskiego. Typ naszego eksperta sprawdziłby się w czterech z pięciu ostatnich bezpośrednich spotkań. Warto również zauważyć, że w dwóch pierwszych meczach Ligi Narodów Włosi zgarnęli sześć punktów, zdobywając łącznie pięć bramek. Belgowie natomiast mają problemy na wyjazdach. Wygrali jedynie dwa z ostatnich pięciu takich spotkań. Obie drużyny lubią zarówno strzelać, jak i tracić bramki, dlatego liczymy na co najmniej dwa gole i punkty dla Squadra Azzurra. Izrael, Francja, zobaczymy gole w obu połowach. Francuzi nie mogą być w pełni zadowoleni ze swoich dwóch pierwszych spotkań w tych rozgrywkach. W pierwszym starciu przegrali z Włochami jeden do trzech, gdzie w obu połowach padły po dwie bramki. W kolejnym meczu pokonali Belgów dwa do zera, strzelając po jednym golu w każdej połowie. Typ Sebastiana na przedział od jednego do trzech bramek w każdej połowie sprawdziłby się więc w obu tych spotkaniach. Patrząc na pięć ostatnich wyjazdowych meczów Francji, ten typ także miałby duże szanse powodzenia. Zerknijmy też na sytuację w meczach Izraela u siebie. Typ okazałby się skuteczny w czterech z pięciu ostatnich domowych spotkań. Również w dwóch pierwszych meczach Izraela w tej edycji Ligi Narodów ten typ sprawdziłby się doskonale. Anglia, Grecja, pewna wygrana Anglików. Anglicy są zdecydowanym faworytem tego starcia, co nie dziwi, bo grają na Wembley, gdzie z każdym rywalem byliby na uprzywilejowanej pozycji. Grecy natomiast bardzo udanie rozpoczęli nowy sezon Ligi Narodów, wygrywając dwa pierwsze mecze, podobnie jak synowie Albionu. Jednak od Anglików grających w niższej dywizji Ligi Narodów wymaga się kompletu zwycięstw. Choć wygrali tylko dwa z ostatnich pięciu spotkań u siebie, to strata punktów miała miejsce w starciach z drużynami światowej czołówki, takimi jak Belgia i Brazylia. Podczas wrześniowych meczów reprezentacyjnych Anglicy zdobywali po dwie bramki w obu spotkaniach, które zakończyły się ich zwycięstwami. W ostatnich czterech meczach Anglików proponowany typ Sebastiana sprawdziłby się w trzech z nich. Austria, Kazachstan, grad goli. W ostatnich meczach Austriaków trzy bramki padały w czterech z pięciu spotkań. Jedynie w starciu ze Słowenią w pierwszej kolejce Ligi Narodów nie udało się osiągnąć tego wyniku. Podobna sytuacja ma miejsce w spotkaniach Kazachstanu. W ich meczach również oglądaliśmy trzy bramki w czterech z pięciu ostatnich starć. Natomiast w pięciu ostatnich wyjazdowych meczach Kazachstanu za każdym razem padał over dwóch i pół bramek. Norwegia, Słowenia, gwiazdy wpiszą się na listę strzelców. W tym meczu Sebastian typuje, że Erling Haaland lub Benjamin Šeško zdobędą gola. Obaj są kluczowymi zawodnikami swoich reprezentacji. Haaland strzelał w trzech z ostatnich pięciu meczów Norwegii, a w tym sezonie ma już na swoim koncie dwanaście goli w dwunastu meczach. Šeško z kolei zdobył dziesięć bramek w tym sezonie, z czego cztery padły w dwóch meczach Ligi Narodów, gdzie w obu wpisywał się na listę strzelców, a w ostatnim meczu zanotował nawet hat-tricka. Obaj są absolutnymi gwiazdami swoich drużyn narodowych i oczekuje się, że będą mieli istotny wkład bramkowy w nadchodzących spotkaniach. Nasz ekspert uważa, że któryś z nich z pewnością dołoży od siebie bramkę. Podsumowując, kurs całkowity kuponu Sebastiana wynosi dziesięć dwadzieścia jeden, więc jeśli zagramy na przykład za stawkę pięćdziesiąt złotych, to możemy zgarnąć około czterysta pięćdziesiąt złotych. Dajcie znać w komentarzach, czy gracie razem z Sebastianem i pamiętajcie o lajkach, komentarzach i subskrypcjach, ponieważ pomaga to wspierać nasz kanał. Zieloności i do zobaczenia.